Marszobiegu i rajdzie rowerowym w Nowej Dąbrówce. Organizujemy to już po raz kolejny. Za każdym razem jest to akcja charytatywna, tym razem dla Lenki Marciniak. Kilka lat organizowaliśmy marszobiegi. W tym roku kolejny element, wyścig kolarski. Akcja charytatywna, duże zaangażowanie społeczników, czyli Stowarzyszenie Skórzec Biega z Tomkiem Skórą na czele, nasi strażacy z O S P Nowa Dąbrówka, ale też z innych jednostek, Żeliszew, Kotuń, no chyba wszystkie jednostki z terenu gminy Kotuń i jeszcze z terenu gminy Skórzec, Dąbrówka, Stany. Wszystkich bardzo serdecznie dziękujemy za, za tą, za pomoc. Biegaczy i kolarzy zapraszamy na kolejne edycje, a będzie ich w tym roku jeszcze minimum trzy. No cóż można powiedzieć, fajna impreza, super zabawa, smaczna grochówka. Zapraszamy wszystkich na kolejne edycje. Jest miło, jest sympatycznie, a przy okazji pomagamy.
Pytam.
Tomasz Skóra, grupa biegaczy Skórzec Biega. Dzisiaj po raz piąty spotkaliśmy się na charytatywnym marszobiegu grupy biegaczy Skórzec Biega. Na prośbę pana wójta gminy Kotuń w tym roku dołączyliśmy również rajd rowerowy na dystansie dwudziestu kilometrów. W rajdzie wzięło udział około trzydziestu osób, w biegu około setki. Bardzo się cieszymy, że tak wiele osób odpowiedziało na nasze zaproszenie, przyjechało wesprzeć leczenie i rehabilitację Lenki Marciniak.
A jak się biegło, bo brałeś udział też w biegu?
No fajnie, tam było troszkę, wczoraj znaczyliśmy cały dzień te trasy, i, ale tak to jest zawsze, jeździsz, jeździsz po tych trasach, zdaje się, że wszystko jest w porządku, a później biegniesz i zupełnie inaczej to wygląda. Drugie miejsce dzisiaj, no fajne, cieszę się, że mimo tych obowiązków udało się jeszcze pobiegać. Trasa myślę, że bardzo, bardzo spodoba się wszystkim biegaczom, no i pogoda nam dzisiaj bardzo, bardzo sprzyja, także myślę, że będzie to pozytywna niedziela.